Poznajcie SPINSTEPa. Wielofunkcyjny rowerek 5 w 1. Zestaw składa się z następujących elementów: rama, cięgło, tylne koła, przednie koło z pedałami, przedni widelec, dwie śruby i dwie nakrętki mocujące przednie koło do widelca, przedni koszyk, błotnik ze śrubą mocującą, kierownica z osłoną, osłona śruby kierownicy, dzwonek ze śrubą mocującą, siodełko ze śrubą i nakrętką, podstawa siodełka, oparcie, barierka dwie części, budka, pokrowiec na siodełko i oparcie z pasami, torebka, uchwyt na napoje, uchwyt rodzica, tylny kosz, klucze montażowe. Na początek rozkładamy ramę. Potem montujemy tylne koła. Wsuwamy je w tym miejscu do momentu kliknięcia. Aby je zdemontować, wciskamy tu i wyjmujemy. Teraz łączymy błotnik przedniego koła z widelcem. Pamiętajmy, by karb znajdował się z przodu. Łączymy błotnik i widelec śrubą i przykręcamy kluczem montażowym. Czas na montaż przedniego koła. Wsuwamy elementy na przedniej osi. Ustawiamy rurki otworami do góry w ten sposób i na nie nakładamy widelec. Teraz przykręcamy go śrubami i nakrętkami z obu stron i dokręcamy kluczem. Odkręcamy śrubę z górnej części widelca i wsuwamy go w ramę rowerka. Dociskamy i gotowe! Czas na koszyk. Dopasowujemy te wypustki do miejsca na ramie i nakładamy. Upewniamy się, że przednie koło stoi prosto. Nakładamy osłonę śruby kierownicy. Nasuwamy kierownicę i przykręcamy śrubę przy pomocy klucza montażowego, tak, by nie pozostał żaden luz. Teraz dzwonek. Montujemy go, przykręcając śrubą.
Możemy przejść do cięgła. Umieszczamy je bardziej zakrzywionym końcem od góry po lewej stronie widelca. Drugie zakończenie układamy równolegle do ramy i prowadzimy pod osią tylnego koła. Przekładamy koniec cięgła przez otwór bliżej ramy. Dokręcamy. Pamiętajmy, tylko przy prawidłowym montażu kierownica i mocowany na dalszym etapie uchwyt rodzica będą w jednej linii. Teraz montujemy tylny kosz. Odkręcamy tę śrubę. Nakładamy kosz w tym miejscu i przykręcamy. Nakładamy podstawkę siodełka szerszą stroną do dołu. Odkręcamy tę nakrętkę i przekładamy śrubę siodełka przez podstawę i ramę. Gdy już znajdzie się w otworze, możemy ją przesuwać, regulując odległość siodełka od kierownicy. Na koniec dokręcamy nakrętkę. Oparcie rowerka montujemy, wsuwając je w te otwory i opuszczając blokady. Czas na pokrowiec i barierki. Nakładamy pokrowiec na siodełko. Przekładamy jego boczne części przez barierki. Umieszczamy barierki w tych otworach. Nakładamy pas krokowy i zapinamy. Pasy bezpieczeństwa przekładamy przez otwory w oparciu. Następnie zapinamy zamek. Budkę rowerka montujemy, wsuwając ją w te zaczepy i dociskając do końca. Teraz uchwyt rodzica. Podnosimy zaślepkę i wsuwamy go w tym miejscu do zablokowania. Uchwyt na napoje montujemy tutaj. Na koniec torebka. Nakładamy ją tutaj i mocujemy rzepami. Rowerek SPINSTEP gotowy.
SPINSTEP ma obrotowe siedzisko 360 stopni. Mniejsze dzieci wozimy przodem do rodzica. Gdy będą gotowe do podziwiania świata, możemy zmienić stronę. Odkręcamy nakrętkę, obracamy siodełko i gotowe. Pamiętajmy, by obracać siodełko bez dziecka w środku. SPINSTEP ma wygodne hamulce. Używamy ich wciskając od góry. Odblokowujemy odwrotnym ruchem. Pasy bezpieczeństwa łatwo możemy dopasować, by dobrze trzymały dziecko. W tym celu rozpinamy barierkę i odpinamy klamrę. Zsuwamy ochraniacz i regulujemy pas w ten sposób. Nakładamy ochraniacz z powrotem i zapinamy klamrę. Gdy nasze dziecko jeszcze nie pedałuje, używamy podnóżków. Zawsze wtedy przesuwamy czerwoną dźwignię, aby pedały nie wprowadzały koła w ruch. Kiedy będzie gotowe na samodzielne pedałowanie, składamy podnóżki. Wtedy przesuwamy czerwoną dźwignię, tak by pedały mogły napędzać koło. Uchwyt rodzica możemy dopasować do naszego wzrostu. Wystarczy wcisnąć ten przycisk, przesunąć na wybraną pozycję i zatrzasnąć. Rowerek możemy przystosować do starszych dzieci, demontując niektóre elementy. Aby odpiąć budkę, wyciągamy ją z otworów. Możemy też zdemontować barierkę, pasy i pokrowiec. W tym celu rozpinamy barierkę, zdejmujemy pas krokowy, wyjmujemy dwie części barierki z otworów i zdejmujemy boczne części pokrowca. Odpinamy zamek, wyciągamy pasy z oparcia i zdejmujemy pokrowiec z siodełka. Możemy też zdemontować wysokie oparcie. Podnosimy tę dźwignię i wyjmujemy. Aby wyjąć uchwyt rodzica, naciskamy ten przycisk i wyciągamy. Rowerek gotowy do samodzielnej jazdy.
SPINSTEP może zmniejszyć swoje rozmiary, gdy chcemy go przewieźć. Na początek demontujemy kosz. Wciskamy ten przycisk pod ramą, unosimy rowerek i przesuwamy tylne koła do przodu. OK, rowerek przygotowany do transportu. Przyjemnego korzystania.
Kinderkraft. Easy with kids.